Witam wszystkich. Postanowiłem zrobić film o tym, jak się uporałem z dwoma problemami w samochodzie Renault Megane 2, to jest 2004 rok, dwulitrowa benzyna z instalacją gazową. Otóż pierwsza sprawa to był taki problem, że auto szarpało strasznie podczas przyspieszania. Diagnozował to mechanik, który każdy mówi, że się zna na tym, co robi. Okazało się, że nie potrafił powiedzieć, co jest. Znaczy, powiedział, że wszystko z autem pod kątem elektronicznym jest ok, wszystkie czujniki, wszystko jest sprawne. Natomiast ja drogą, że tak powiem, prób i błędów trochę, ale najpierw poczytałem gdzieś tam w internecie o tym wszystkim, co tu może być grane i zaryzykowałem. Kupiłem czujnik, który kosztuje 135 zł i załatwiło to cały problem. Auto zaczęło jechać normalnie, przyspieszać i nie było z tym żadnego problemu. A czujnik to jest właśnie ten czujnik. Nazywa się Map Sensor. Nie wiem, czy to jest fachowa jego nazwa, czy nie. Natomiast jak poprosiłem w sklepie o czujnik Map Sensor do tego samochodu, to pan wiedział, o co chodzi i mi go po prostu sprzedał. Także chyba ten czujnik tak się nazywa. To jest jedna rzecz. Wymieniłem ten czujnik i śmiga jak szalona. Następna sprawa to po jakimś <clears throat> czasie po prostu auto nie odpaliło. Wiadomo, odpala na benzynie, bo tu jest instalacja sekwencyjna, więc odpala na benzynie. I nie chciało odpalić. Po czym też tu mechanik się zastanawiał, stwierdził, że koło zmiennych faz rozrządu mogło się rozsypać i to po prostu jest przyczyna i trzeba będzie to koło zrobić. Natomiast postanowiłem się temu przyjrzeć bardziej samemu i doszedłem do takiego wniosku, że po prostu się uszkodziła pompka paliwowa. Jest to częsta dość przypadłość w tych samochodach. Wiemy wszyscy, gdzie się znajduje pompka paliwowa. Kupiłem nową, wymieniłem. Tam jeszcze wchodziła w grę kupno kostki i przełożenie tej kostki, ponieważ ta stara była upalona. Ale ciekawą rzeczą jeszcze, jaka była przy wymianie pompki, to taka sytuacja, że ta nakrętka, którą się przykręca pompkę, po prostu nie mogłem jej odkręcić i tyle z niej zostało. Zostało z niej tyle, nawet po prostu pękła. Natomiast kupiłem nową nakrętkę razem z pompą, tyle że okazała się Chińczykiem jakimś podrabianym i w ogóle była za wąska, nie mogłem jej wkręcić.
Była bodajże o milimetr czy o półtora średnica węższa, więc no nie dało rady tego zakręcić na tym. I ciekawy patent, nie będę tego pokazywał, bo wszyscy wiemy, gdzie jest pompka i wszyscy wiemy, jak to wygląda. Natomiast po prostu przeciąłem ją Boschem równo, rozszerzyłem delikatnie i po prostu ją zespawałem spawarką do plastiku. Powiem szczerze, że patent dość ciekawy. Zdało to egzamin, bo się przykręciła elegancko i trzyma, po prostu trzyma. No i co? I pompeczka śmiga, za pierwszym strzałem odpalone, chodzi jak szalona, także jest ok. Myślę, że to jest pompka, no to jedna rzecz, ale druga rzecz, ten map sensor, czujnik, to jest ciekawa sprawa, ponieważ wiem, że dużo ludzi ma z tym kłopot. Dużo po prostu ludzi, którzy jeżdżą tymi samochodami, ma taki problem, że auto szarpie. Wiem, bo trochę przeglądałem fora i wiem, że taki problem występuje w tych samochodach, a ludzie właśnie też kombinują, szukają przyczyny. Powiem tak, pod komputerem nic nie pokazywało żadnego błędu. Żadnego błędu komputer nie wykazywał, a tym bardziej nie wykazywał żadnego błędu, który po prostu by wskazywał na ten czujnik. Natomiast mówię, no nie ukrywam, że poczytałem trochę w internecie i ktoś tam napisał, to była tylko jedna wzmianka w jakimś tam poście kogoś, kto wstawił jakiś post, że to jest ten czujnik, prawda? Czujnik map sensor. Wymieniłem go i elegancko. Temat pompy, no to wszyscy wiemy, jak to wygląda. Warto jest, jakby nie chciała odpalać, warto jest zwrócić uwagę na, wyjąć po prostu kostkę z pompy, tam są 4 piny, wyjąć tą kostkę i zobaczyć, czy nie jest upalone, bo też to jest częsta przyczyna w tych samochodach, że te piny się upalają, ponieważ jeździłem po szrotach, chciałem kupić pompkę używaną, nie tyle pompkę, co chciałem kupić kostkę, tą, która się upaliła, używaną i pan, no po prostu nie dało się jej dostać, ponieważ jeden, w zasadzie nie jeden, bo każdy gość, u którego byłem na szrocie, to tłumaczył, że jest to częsta przypadłość względem tych samochodów, więc polecam, mam nadzieję, że komuś coś to pomoże. Gdyby tam się borykał z podobnymi problemami, to myślę, że to będzie ciekawy materiał. Także dzięki serdeczne, pozdrawiam.